Widzimy w takim nietypowym odcineczku, bo ryby będziemy dzisiaj łowić. Uwaga, zarzucam na metodę. To coś łazi tutaj ciągle, ale dobra. To nas najmniej obchodzi.
Sonia.
Czekaj. Kurde, jak ja, jak ja chcę to zarzucić? Poczekajcie chwilę, widzowie. Hmm. Dobra, już wiem, co źle zrobiłem. Dobra, uwaga. Żeby zarzucać. Uważaj, młody. Żeby młody nie oberwał. Kamerzy, cofnij się, młody. E, bo robaki żeś wysypał.
O kuźwa.
Dobra, dobra, dobra. To. Młody.
Pierwszy raz.
To daleko się poleciało, nie? Poczekaj, przytnij. Pierwsza próba coś tam była nieudana.
O, tam skaczą.
Szczupaki, szczupaki, no, pewnie. A czekaj, muszę podpórkę sobie z nogi zrobić. O. Ja jakoś daleko nie rzucam, nie, bo tyle siły nie...
Patrz.
Yy, przyjmuję kamerę. Yy, to tak. Patrzymy na szczyt. Na razie nic.
Ja tu haczyki powyjmuję, dwie haczyki.
Dobra, to widzowie, widzimy się, jak coś zacznie brać, nie? Tam młody zarzucił se. O, coś tyka. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będzie coś brać. No, no to tak, widzowie, pierwsza próba nieudana, bo cały pelet poszedł.
Zarzucanie.
Okej. Młody, przesuń się. Kabłąk, bo bym zapomniał, jakbyśmy znowu pelet stracili. Kurde. Ja chyba tam zarzucę. W tamtą stronę.
Nie podchódź.
<laughs> Młody łeb prawie dostał. Odejdź. Czekaj, muszę się oddalić. Dobra. No nic nie widzę.
A u mnie problemy.
To jak mówiłem, że widzimy się dopiero jak będzie branie, nie? Dzień drugi oficjalnie. Dzień drugi oficjalnie, bo wczoraj żeśmy przyszli późnym południem, no czternasta godzina to tak nie bardzo na ryby, nie? Nie bardzo trochę, no ale dobra. Jeszcze dzisiaj jest czas. Później trzy do szkoły, nie? Pojutrze.
Jeszcze jutro wolne.
Ale no jutro no święto, no. Chociaż jakby nam nie zabroniło. No to może jeszcze jutro wam coś dogramy, ale wątpię w to. Ja rozkładam tutaj zestaw z, z krakersów oczywiście. Znaczy Boże, z tych z ciasteczek jęczmiennych. Dobry jest, bo się klei. I taki ma zapach intensywny. Dobra, młody przyjmuje kamerę. Młody. Tylko... No. Dobra, tylko żeby nie było tak jak wczoraj. Pierwszy rzut nieudany. Nagrywaj wodę i wędkę, wiesz? Myślę logicznie.
Dobra, zwolnię blokada.
Tam będzie plusk. Tylko jeszcze nie wiem gdzie.
I da.
Było widać.
To zaraz przyjmę kamerę. Młody, poczekaj.
Mi nic nie bierze.
Młodemu musiałam pożyczyć wędkę, bo ten debil chyba nawet ryb nie umie. Jak on zarzucał, to, to mi poplątał, potem zepsuł wędkę.
Wędka mi. Co? Jak ja ci poplątałem?
No, na początku mi poplątałeś, nie?
A.
To jest moja wędka.
No, bo nie przyzwyczajony jestem.
Druga. A ty masz taką samą, patałachu.
No, trochę inny.
No i co? Czekamy na branie.
Ale nie, jak ryba pociągnie, to mi się jeszcze bardziej rozłoży.
Szczytówka jest na razie w miejscu. Dobra, to widzimy się dopiero jak będzie branie. Młody chyba będzie kamerowo. W końcu złowić po trzech dniach, po tygodniu. Ojej. Sumiki karłowate nie, bo już wodę spuszczali. Akurat dzisiaj i akurat tyle mieli sumików, tylko też mi połowę kotwy jadły, bo zostawiłem na dworze. Pokażę jednego. O, bo nie mam tylko samych sumików. O, oj, oj, oj. O taki o i złotowy. Ops. Um, karaś. Srebrzysty. Też nie duży, bo ja do akwarium ich biorę. Malutki. No i, i okoń. Gdzie jest okoń? Tu jest okoń. O, mamy to. O, nie ruszę. Taki o malutki. I były też te, y, jak się nazywają, jazie i yy, sandacze. I szczupaki też, ale ma, nie były duże. Ale nie wziąłem, bo nie wiedziałem, że mi koty trochę wyjdą. Ale dobra. Takie zarąbiste rybki. A ten karaś szczególnie robi ten naj, najlepszy ten, bo pierwszy raz mam karasia, bo sumiki karłowate już kiedyś miałam, tylko że miałem inne niż te. Miałem ciemne. One są takie jaśniutkie jak liny. Wyglądają. A ten karaś to piękny jest. I to jest największy ogólnie. O ten o. Ile on może mieć?
Może nawet nie dziesięć centów? Z siedem? No i w końcu się udało. Tylko że kupiłem sobie pelet. Specjalnie byłem w sklepie, kupiłem pelet, dobry. Tam nic nie wyszło, bo nic się nie, znaczy, no nic nie wyszło, no bo wodę spuścili. A ja kupiłem jeszcze podbierak nowy. Nie to jak wtedy, jak gówno podbierakiem. Ale dobra. No to tyle. No to już jest dzień. Czekaj. W poniedziałek, w niedzielę, poniedziałek. Tak, dobrze mówię? Tak, niedziela, poniedziałek były filmy. Dzisiaj mamy sobotę, czyli sześć dni później film. Nie, pięć. Bo w poniedziałek, bo w poniedziałek przyjechałem. pięć dni później. Ach, szkoda. O, czekaj. Muszę im dać coś ten, bo ostatnio nowe akwarium i będą sobie siedzieć, abym chciał więcej. Gdzie jest karaś? Tu gdzieś, nie, czekaj. Tu jest karaś. O tu. Karaś. Tu gdzieś okoń jest. A, i pod karasiem jest. No, od pod karasiem. Dobra, nie będę już stresował. To tyle. Ale w końcu się udało.